Dzień dobry. Na tym polu widzieliśmy się w połowie sierpnia. Mówiłem o nowym teście buraka ćwikłowego na potrzeby głównie przemysłu. Teraz mamy już koniec października. Aura nieco inna i po złotej polskiej jesieni nastała taka prawdziwa jesień. Być może pamiętacie ten obrazek. Odmiana testowa R B siedem dwa pięć sześć. Tak wygląda po całym sezonie, w przededniu zbioru. No jaka była odporność na chwościka, wiadomo. Teraz idziemy do standardu przemysłowego, że tak powiem. No i jakie tutaj mamy pole. Tak to niestety wygląda. Także są duże nadzieje związane z nową odmianą, która jest tam, versus tym, co się przyjęło produkować. Testowaliśmy przechowywanie tego buraka. No, do końca sezonu przechowalniczego spokojnie wytrzymuje. No to jedźmy teraz na inne pole. Tutaj odmiana standard. Po tej stronie prawej R B siedem dwa pięć sześć. I to pole doskonale pokazuje nam problem Anno Domini dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli po pierwsze problem w zwalczaniu chwościka, brak środków, a drugą rzecz problem w zwalczaniu chwastów i wycofywanie herbicydów. Tutaj mieliśmy bardzo duży problem z szarłatem, z innymi chwastami, z chwościkiem. Tak jak widać, standard praktycznie nie odnowił odbudowy naci. Wszystko zostało opaskowane, już przygotowane do zbioru, do wykopów. Natomiast to, co cieszy, to to, że nasza odmiana chce rosnąć. Inna lokalizacja, test ten sam, czyli z lewej strony odmiana testowa versus to, co znamy. Tutaj gospodarzowi udało się uzyskać bardzo dobre zagęszczenie, fajną obsadę roślin. To, co chciałbym pokazać, jeśli chodzi o naszego buraka, niewielka, niewielka obsada liści, niewielka nasada. Nawet przy dużych bulwach Okrągła nadal bulwa pozostaje taka dosyć atrakcyjna, z bardzo ładną skórką. Proszę zobaczyć, ten buraczek oczywiście tutaj jest w wersji mm, przemysłowej, natomiast w dalszym ciągu to jest atrakcyjny, ładny burak, który możemy także sprzedawać w warunkach handlu detalicznego. Czas na podsumowanie. Refraktometr już wyczyszczony. Buraki, kilka losowo wybranych sztuk było pociętych, w ten sam sposób zbadanych i, i, i zmierzony został cukier. Tutaj mamy odmianę standardową. No widać chociażby po naci, prawda, że, że to jest zupełnie inny burak niż ten, który mamy tutaj. Mamy lekkie wskazanie na plus dla odmiany testowanej. Średnio pół jednostki do jednostki było lepiej. To, co Państwu w tym momencie pokazuję, burak R B siedem dwa pięć sześć, odmiana, odmiana nowa w teście tegorocznym. Tak to wygląda. Okrągły buraczek zarówno do zastosowań przemysłowych, ale też i świeżorynkowych. Kończymy na dzisiaj z burakiem. Pewnie będzie jeszcze jakiś odcinek z przetwórnią, z oceną briksu i ekstraktu. Do zobaczenia.